Jak zwiększyć udźwig Stalkerze w Prypeci albo w dowolnym? Najpierw bierzemy Game Data. Jak nie macie pliku Game Data, to poproście kogoś o wysłanie albo chodźcie na Stalker Teama, tam zrobiłem temat, gdzie mi kolega podesłał. Game Data, Configs i wchodzimy na systema. Tutaj mamy dość łatwo, najłatwiej musimy znaleźć tylko max weight. I z 50 zmieniamy na wybraną przez nas liczbę, u mnie to będzie 1000. Zapisujemy. Creatures, Actor i tutaj zmieniamy tylko to zaznaczone na tą samą liczbę, którą wybraliśmy w systemie. Ponieważ jeżeli nie chcecie zepsuć sobie gry, to lepiej zróbcie tak samo. Tak. Teraz szukamy Max Walk Weight. Jest ona tu i też zmieniamy na wybraną przez nas liczbę. U mnie no to wszystko na 1000. Zapisujemy, no i możemy dźwigać dowolną ilość kilogramów albo nawet tonów w Stalkerze. Trzymajcie się i cześć.